Dwa tysiące dziesięć. Razem z nami są trenerzy obydwu drużyn i zawodnicy. Miło mi powitać trenera drużyny gości, pana Tomasa Pacesasa, trenera zespołu gospodarzy, pana Igora Gryściuka, zawodnika drużyny gości Adama Hrycaniuka i zawodnika drużyny Anwilu Drew Joyce'a. Spotkanie zakończyło się rezultatem siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu ośmiu. Jest to pierwsza porażka Anwilu w Hali Mistrzów, porażka, która e, wstydu nie przynosi, ponieważ odniesiona została z mistrzem Polski, z drużyną fantastycznie spisującą się w Eurolidze. O komentarz do tego meczu poproszę najpierw trenera zwycięskiej drużyny, pana Tomasa Pacesasa.
Dobry wieczór wszystkim. Chcę pogratulować Anwil za taką walkę. Nam postawili bardzo wysoką poprzeczkę i nam kosztowało bardzo dużo sił. Zagraliśmy może nie najlepiej, ale byliśmy na obozie fizycznie, fizycznego przygotowania. Jesteśmy trochę w koszyk, nie jesteśmy w koszykarskiej formie jeszcze, ale to jeszcze nie powinno być. W tym momencie szukamy, będziemy szukać tej formy za tydzień, za dwa, myślę, i optymalnej. I cieszy, tym bardziej cieszy to zwycięstwo. Chcę pogratulować jeszcze raz. Anwil naprawdę, naprawdę zagrali bardzo ambitnie, nawet przegrywając cały czas gonili, wyrywali takie piłki, wszystkie te sporne piłki, gdzie byli niczyje, to w im ręce wpadali. Cieszę się, że udało się nam zatrzymać trzypunktowe rzuty i szczególnie, że udało się nam zatrzymać Szubargę i Jowanowicza. To jest, to są dwie kluczowe postacie tego zespołu i myślę, że poniżej oczekiwań, poniżej swojej średniej my ich zatrzymali, to nam dało, dało wygraną. Martwi mnie trochę straty, dużo popełniliśmy niewymuszonych strat, ale jak mówiłem, to jeszcze, jeszcze wynika z tego, że w jakim okresie teraz jesteśmy. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. O komentarz poproszę trenera Igora Gryściuka.
Dziękuję, Tomasz. To był naprawdę dobry mecz dla kibiców i dla nas. Długi czas my nie graliśmy. Przede wszystkim trzy tygodnie nie graliśmy przed Stalowej Woli. Teraz też wiadomo dlaczego i dlatego brakowało nam troszeczkę gry. Cieszy mnie to, co zagraliśmy bardzo dobrze na zbiórkach. Przegraliśmy zbiórki. Dwie zbiórki trzydzieści pięć do trzydziestu siedmiu. To mnie cieszy. Walczyliśmy, chcieliśmy wygrać ten mecz, pierwszy, który my przegraliśmy w sezonie. Chcieliśmy skończyć grę Drugą rundę zasadniczą, tak jak pierwszą, niepokonany w swojej sali, nie udało się, ale walczyliśmy do końca i cieszę się z tego i jest przed nami jeszcze czas, przed play-offami cały tydzień. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Adam, jaka jest Twoja opinia o dzisiejszym spotkaniu?
Przyjeżdżając do Włocławka, wiedzieliśmy, że będzie to bardzo ciężkie spotkanie. E, Anwil jeszcze chyba nie przegrał w tym roku tutaj, także, także nie, pewnie grali na sto dziesięć procent, żeby, żeby zadowolić swoich kibiców. No, tak jak trener powiedział, e, za dużo troszeczkę strat i, i, i zbiórki są na styku, także myślę, że jeżeli byśmy wygrali zbiórki, to to troszeczkę by inny ten wynik wy-, wyglądał, ale no trudno, wygraliśmy ten mecz i cieszymy się, że z pierwszego miejsca startujemy w playoffach.
Dziękuję bardzo. Drew, what are your thoughts about the game?
Um, we, we played a very good game. Uh,
Zagraliśmy bardzo dobry mecz.
uh, Prokom also played very well tonight. We fought hard. Uh, the turnovers really, really hurt us in the end. I think we had eighteen or twenty turnovers, and those led to easy points for Prokom, and that kind of was the story of tonight's game. If we executed and handled the, the pressure, um, I think um, you, you never know how the game turns out, but uh, we didn't do that, and we wound up losing.
Prokom także zagrał dobry mecz, bardzo dobry mecz. Mieliśmy problemy ze stratami, to powodowało punkty Asseco. Ciężko nam się radziło także z presją. W końcówce także nie trafialiśmy. To wszystko przyczyniło się na dzisiejszą porażkę.
That's all. Thank you very much. Dziękuję za opinię. Jeśli Państwo macie jakieś pytania, to teraz jest okazja, żeby zadać do naszych gości. Poproszę o pytania. Jeśli nie ma pytań, to z nadzieją, że to nie był ostatni w tym sezonie mecz Anwilu. Dziękuję Państwu.